Jesteśmy już w samolocie. Zjedz dużo mleka i możemy spać. Mam nadzieję, że budzi się dopiero w dosze. Jasne. Wystartowaliśmy jakieś 10 minut temu i od razu po starcie dziecko się obudziło, więc nie wydaje mi się, naprawdę, nie wydaje mi się, aby ten lot miał się okazać dla nas uroczy. No.
No i jednak się nie udało, cicho.
Minęła już godzina, jest wspaniale. Chodziliśmy sobie po samolocie. Dziecko odpadło. Mieliśmy już okazję zobaczyć ironiczne spojrzenia współpasażerów, którzy pomyśleli sobie, dlaczego ci debile wzięli to małe dziecko w tak daleką podróż. A teraz mamy turbulencje, których nie mamy, więc całe misterne wkładanie dziecka do koszyczka poszło się normalnie. Po wszystkich trudach i znoju wylądowaliśmy już na Malediwach. Teraz czekamy na transport na wyspę, kolejny samolot i pijemy sobie kawkę w takich oto okolicznościach natury. Jest bardzo, bardzo, bardzo zacnie. Muszę powiedzieć, że dziś przetrwał tę drogę bardzo dobrze. Drugi samolot na Male już przespał cały. I my też w sumie przespaliśmy. I to było te 4,5 godziny, także naprawdę wysiadając tutaj przy 26-stopniowym właśnie nie upale, bo to nie jest ani skwar, ani upał. Jest taki kontynentalny... Thank you. <laughs> Jest taki kontynentalny wiaterek delikatny, trochę jakbyśmy byli, nie wiem, w Grecji albo w Chorwacji. Taki nie skwar jak w Azji, tylko mega przyjemnie, nie czuć tego upału, chyba nie ma wilgotności, nie wiem. Jest super, chociaż jesteśmy w porcie, czyli wcale nie powinno nam się podobać.
Lot 1. Lot 2.
No, ale to jest tak, jakby powiedział, że jedziesz do Białej albo do Bielska Białej i czytasz Biała to jest zupełnie gdzie indziej, a...
Ale ze wszystkich podróży samolotem w dniu wczorajszym i dzisiejszym zdecydowanie najgorsza jest ta ostatnia, czyli 20-minutowy przelot na konkretną wyspę z Flybe. Czekaliśmy w nagrzanym samolocie bez klimatyzacji z 30 minut. Jak już szliśmy, to moim zdaniem wcale nie jest lepiej. Mamy na sobie bluzy, jest 30 stopni, dziecko po awanturze ładnie. To od razu jakoś tak przyjemnie, jak się ktoś cieplutki do ciebie przytuli. Ale jest ładnie.